Halo? Halo? Halo?
No halo, słyszysz, ej, słyszysz, słycha, halo, słyszysz mnie teraz?
No, no słyszę, no. Sorry, nie mogłem dodać, bo zapomniałem pada do taty.
Dobra, dobra.
Wziąłem konsolę, ale pada zapomniałem.
Nie, no spoko. No to, to, to musiała być niezła gierka bez pada. <laughs>
No.
Bo, powiem ci, powiem ci, że nie, powiem ci, że chyba ci się fajnie grało, nie?
Mega.
O. <laughs> Co ty? Ten, ym, za, za, zamiast tego, zamiast, zamiast pada to sobie mogłeś kierownicę wziąć, to byś od razu samochodem prowadził. <laughs>
A, no, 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 mogłem. Każdy ma kierownicę w pokoju, nie?
Cho, cho, no chociaż, nie no, ja nie mam na przykład. Chociaż nie wiem, czy jest kierownica na U S B do konsoli, tak szczerze. Ale wiesz co, to nic, no to nic, bo ja myślałem, że ja, mi się, ja ci dlatego nie zapraszałem przed chwilą do, teraz do ekipy. Kurde, myślałem, że to jest jakiś chłop, którego w ogóle nie znam, nie? A przypomniało mi się, że ty jesteś przecież Dizik, nie?
No.
A jak ty masz na imię?
Marcelek.
Jak? Marcelek?
No, Marcel.
A Marcel, sorry, zrozumiałem Marcelek. <laughs> Ja, ja przed chwilą triple edity robiłem. Znaczy tak ciężko, tak średnio mi wychodziły, ale robiłem.
Nie umiem budować na komputerze.
Really, kurwa? Zbuduj przynajmniej jedną ścianę.
A, no, tak, obudować umiem, ale chodzi mi o to, że niedobrze. Ale za to zawsze wiem, gdzie jesteś.
Co jest? Kurwa, żeś bomby najebał. Ja nigdy nie wiem, gdzie to je, gdzie to jest.
Serio nie?
Nigdy. No nigdy, chłopie.
Wejdź w ustawienia.
No, czekaj. Ale nie, wiem, że kroki, ale... I tak mi to nigdy nie pomaga. Bo nie wiem, w jakim miejscu, bo mi na przykład pokazuje z prawej strony, a okazuje się, że chłop mi wychodzi z lewej.
To może inny był.
No co jest? Aha, ty edycje się chyba zepsuły. A nie, dobrze jest. Ale mi spas w ogóle inaczej strzela, jak mam słuchawki. Kurwa, nie spam tak. Jezus. Opie, nie spam tak, bez jaj. Dobra, ruku, ruku, lambordziember. Powiem ci, że jesteś napocony, jeżeli chodzi o kurde aima, ale jeżeli chodzi o budowanie, to jestem trochę lepszy. Co nie?
No.
Tak, kurde, budujesz teraz. No co jest ty? Nie chcę mi potwierdzić tego, zrestartowania. Nie, nie dam się. Kurwa, nieźle.
Aha.
No nie, no kurwa, nie spam, błagam cię. Aj, kurde! Nie, bo kurde, jak ty mi tak, kurde, bomby walisz, to ja nie, to ja nie jestem w stanie tak grać. Ja nie potrafię uniknąć bomb.
No.
Weź ty mnie tak, kurde, naucz strzelać.
Um, jak?
No. No co jest? Aha, bo kurwa, nie wiem, coś mi się, a, to coś mi się chyba, kurde, z wejściówką zepsuło, bo kurde, nie wiem. Aha, jeszcze, fajnie, jeszcze mikro nie działa. Znaczy działa, ale wiesz.
Działa normalnie.
Mm, myślisz? Czekaj. Chcę zrobić trika. Czekaj, czekaj, bo chcę zrobić trika, chcę zobaczyć, czy to działa.
Ulecz się. Działa.
Ale nie postawili ściany!
Ja ci pokażę jak to... Ja ci pokażę jak to się robi. Spróbuj robić ścianę, a ja ci pokażę jak.
No ale ja wiem, bo to się od schodów jakby odbija, nie?
Czekaj, no czekaj, ja spróbuję trzymać schody. No ja, nie da się tak. Czy co jest, kurde, na, na boksach to mam więcej tego niż...
No Boże.
pięćdziesiąt osiem? Nie wiem, gdzie ty jesteś. Co jest, gdzie ty jesteś? Ja w ogóle nawet nie wiem, gdzie ja strzelam. Ja nawet, chłopie, nie wiem, gdzie ja strzelam, nie? Ci... W tych ciemnościach to ja cię totalnie nie widzę, chłopie, powiem ci, kurde, na tym ekranie. Ja mam taki ciemny ekran, że...
Wejdź na uda, wejdź na ustawienia.
No, czekaj. No i?
Mm, poczekaj, muszę sam znaleźć. Ustawienia. Mm. Szukam to sam, poczekaj. Mm. Zaraz to znajdę.
Dobrze.
A, wchodzisz na te pierwsze.
Mhm, tylko że ja nie mam komputera. Aha, że jasność.
No, nieważne. No, jasność i ustawiasz trochę wyżej.
<gasps> A, dobra, chłopie, teraz to widzę zajebiście.
I tryb. I tryb na... I, no.
Dziękuję.
Ja mam inny tryb ślepości. Niewidomości, czy nie wiem.
O, i teraz to ja mogę edytować, bo kurde, wcześniej to ja nawet nie wiedziałem, gdzie kto jest. Ło, kurwa, ale przez o, schody ci jebnąłem.
A, chciałem się tak trochę.
Chłopie, widziałeś, kurwa, jaki, jaki aim?
No. Poczekaj, muszę coś zmienić, poczekaj.
Ej, ale dobrze podmieniam, nie?
No.
Kurwa! Ale masz timing.
Gramy do dwudziestu, nie? I potem arenę.
Dobra. Kurde, ja nie wiem, ja tak za bardzo rozgrzany nie jestem, powiem ci. Ja się, ja, ja się, ja, ja, ja kurde mam ten, ja mam rozgrzane, wiesz, ja mam rozgrzane edyt...
No.
No co jest z tą myszką? O halo! Na tej myszce się nie da edytować. No, no nie, kurde, ta myszka mi w miejscu stoi. Aha. No super. No super, super, kurde. No nie no. Jezus Maria, że już kurwa zawału dostałem.
<laughs>
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, hopie, zawału dostałem.
Dopiero wygrałeś jedną, nie? Czy dwa? Dwa.
Co?
Rundy.
Nie, kurde, bo ja ten... Myszka mi kurwa w miejscu stoi, ja edytować nie mogę, widzowie. Ktoś przyszedł? Mama, to ty? A dobra, tam w dupie to mam.
Twoja stara. Dobra, to twoją strategię.
No Jezus Maria.
Nie uda ci się tak dobrze być w tym jak ja.
Nigdy. O Jezus Maria, nie mogę zrestartować tego gówna, nie no. Kurde, klikam prawy przycisk i zamiast mi się, żeby mi się to zrestartowało, to mi się to nie...
Komplikujesz, two komplikujesz twoje te, rób po prostu bardzo prosto, nie próbuj nawet dużo budować. Nie buduj więcej niż musisz.
Nie rozumiem.
Nie buduj więcej niż musisz.
Czyli?
Czyli nie, bud nie ten, nie buduj niepotrzebnych rzeczy.
To, czyli w ogóle mam nie budować?
No, nie aż tak.
Faj, fajną rzecz zrobiłem?
Nie.
Jak to żeś mnie nie trafił przed chwilą?
Co?
Jak to żeś mnie nie trafił przed chwilą?
Trafiłem tylko za mało, nie?
Jezus. No ja pierdolę ty.
Nie uda ci się mnie pokonać, jak tak gram taką strategią.
A jaką ty strategią grasz?
No tym boksie, no. Nie uda ci się.
No jak mam myszkę, jak mam myszkę zepsutą, to na pewno mi się nie uda. Ja kurde...
Ja mam trzy przyciski, które potrzebuję zepsute.
Czyli?
Um, D reaguje tylko jak dwa razy kliknę, czy jak chcę iść w bok. Um, W jakoś mi się ścina. I um, w ogóle ten do, do skakania ten ten i um, w myszce prawy, prawy przycisk.
trzydzieści osiem? Kurwa. Aj, spam. No jakim cudem ja ci walę trzydzieści osiem cały czas?
trzydzieści trzy dostajesz.
No, no właśnie, trzydzieści trzy i trzydzieści trzy dostałeś, kurde, nie?
No.
To pompa. Dlaczego nienawidzę spazów? Bo najwięcej, ile kiedykolwiek komuś walnąłem, to było sto dwadzieścia. W całej mojej karierze Fortnite. No i przez tą mychę to ja nawet edytować nie mogę. Co jest? Nie, no dobra, chodź, idziemy do lobby, bo kurde, ja nie umiem tak grać. Kurde, widzisz, że ja trafić nie mogę. Nie wiem, co ja mam z tą mychą, ale kurde. No przecież jest cała czysta pod spodem, to ja nie wiem. Może sensor ma zjebany? A może potrzebuje nowej? Nie wiem, chuj wie.
Twoja stara.
O ty. Ale tak nie potrafię, kurwa, się rozjebać.